Znamy doskonale smak jałowca w alkoholu czy jako przyprawy do tłustej baraniny, ale zupełnie zapomnieliśmy, że mamy do czynienia z jednym z najpotężniejszych uzdrowicieli, którego ludzkość używa od tysięcy lat. Patrzę na moich pacjentów, którzy przychodzą z dusznością, obrzękami, ciężką głową i widzę ten sam obraz. Latami biorą leki moczopędne, niszcząc swoje nerki chemią, wypłukując potas i wapń. W tym czasie ratunek rośnie w lesie lub sprzedawany jest w dziale z przyprawami za śmieszne trzy złote. Postanowiłem przeprowadzić ten eksperyment nie dlatego, że nie mam co robić, ale żeby sprawdzić starożytne traktaty i współczesne badania. Chciałem zrozumieć, czy zwykły jałowiec, jak go nazywali nasi przodkowie, może zastąpić połowę domowej apteczki? I teraz, po trzydziestu dniach, jestem gotów podzielić się z wami wynikami, które, powiem szczerze, zmusiły mnie do ponownego przemyślenia niektórych moich własnych zaleceń lekarskich. Zróbcie teraz mały test. Naciśnijcie kciukiem na swoją goleń, tam gdzie jest kość, i przytrzymajcie pięć sekund. Jeśli został dołek, który nie znika natychmiast, gratulacje, nosicie w sobie martwą wodę. Miliony ludzi myślą, że mają nadwagę, przechodzą na diety, głodują, a tłuszcz nie znika. Dlaczego? Bo to nie jest tłuszcz, to bagno z limfy i płynu międzykomórkowego, w którym toną wasze komórki. Organizm zamienia się w stojący staw, w którym rozmnażają się bakterie i gromadzą toksyny. I najgorsze jest to, że przyzwyczajamy się do tego stanu półchoroby, uważając go za normę. Dlatego słuchajcie uważnie. Dziś opowiem nie tylko o cudach uzdrowienia, ale i o tym, jak nie otruć się własnym entuzjazmem. A teraz wyobraźcie sobie liczbę, od której każdemu kardiologowi drgnie powieka. Według statystyk około sześćdziesiąt procent mieszkańców miast powyżej czterdziestego piątego roku życia żyje w stanie przewlekłego, ukrytego obrzęku. To nie wtedy, gdy macie nogi jak słoń. To już stadium terminalne, ale kiedy nerki pracują na pół gwizdka, jak zapchany filtr w starym odkurzaczu. Niby buczą, niby coś robią, ale ciągu nie ma. Śmieci, które powinny wylatywać kominem, zostają w środku, osadzają się w stawach, w tkance podskórnej, w naczyniach. Nasz organizm, który natura zaprojektowała jako czystą górską rzekę, zamienia się w stojące, stęchłe bagno. I najniebezpieczniejsze jest to, że nie czujemy bólu. Nerki, one też są milczkami jak wątroba. Nie bolą, dopóki nie odmówią posłuszeństwa. Za to krzyczą inne organy. Skacze ciśnienie, boli głowa, łamie w kolanach, serce kołacze, próbując przepompować tę gęstą, brudną krew. Pamiętam jednego pacjenta, nazwijmy go Mikołaj. Krzepki mężczyzna, były wojskowy, przyszedł do mnie z pełnym przekonaniem, że silnik mu szwankuje. Skarżył się na duszność, na to, że obrączka zaczęła go cisnąć, na ciężar w potylicy.
Już w innej klinice przepisano mu masę leków na serce, beta-blokery. Niemal przygotowywano go do operacji. A ja patrzę na jego twarz. Jakaś taka opuchnięta, obrzmiała. Powieki rano ciężkie. Wysłałem go nie na E K G, a na proste badanie wskaźnika filtracji kłębuszkowej. I co się okazało? Serce miał zdrowe jak u kosmonauty, ale nerki spały. Po prostu nie wydalały nadmiaru płynów, a ta woda naciskała na naczynia, podnosząc ciśnienie. Nie daliśmy mu ani jednej tabletki na serce. Po prostu zaczęliśmy budzić nerki. I po miesiącu przede mną siedział inny człowiek. Obrączka spadała mu z palca, a ciśnienie sto dwadzieścia na osiemdziesiąt stało się normą bez żadnej chemii. Tak właśnie leczymy skutek, zapominając o przyczynie. A propos, oto co mnie zdumiało, kiedy zacząłem głębiej badać ten temat. Jałowiec to nie jest zwykły moczopęd. To jedyna roślina, która zmusza nerki nie tylko do wydalania wody, ale właśnie do filtrowania krwi. Czujecie różnicę? Zwykły furosemid po prostu otwiera śluzy i woda ucieka razem z potrzebnymi solami. Wysychacie, ale pozostajecie toksyczni. A jałowiec działa jak mądry inżynier. Wzmacnia przepływ krwi właśnie w kłębuszkach nerkowych, zmuszając je do aktywniejszego wyłapywania kwasu moczowego, toksyn i produktów rozpadu białek. On nie tylko suszy, on przeprowadza generalne porządki. To jest to wewnętrzne oczyszczenie, o którym tak lubią mówić w reklamach. Tylko tutaj dzieje się to naprawdę, na poziomie fizjologicznym i ta przyjemność kosztuje dokładnie tyle, co paczka jagód w aptece. Czym jest jałowiec? Większość zna go jako kłujący krzew, który sadzi się w ogrodzie dla ozdoby lub jako tę przyprawę, która nadaje pikanterii dziczyźnie. Ale biologowie nazywają go sanitariuszem lasu. I to nie jest metafora. Jeden hektar lasu jałowcowego wydziela tyle fitoncydów, że można by nimi wysterylizować powietrze w całym wielkim mieście. Żadna bakteria, żaden wirus nie przeżyje w jego pobliżu. Wyobraźcie sobie więc, że ta sama siła, ta sterylizująca moc, jest skoncentrowana w małej jagodzie. Kiedy bierzecie ją do ust, w gruncie rzeczy połykacie kapsułkę ze skoncentrowanym olejkiem eterycznym, który zawiera terpineol, pinen i kamfen. To nie są zwykłe witaminy. To ciężka artyleria natury, która trafiając do waszego organizmu zaczyna pracować jak najbardziej skrupulatny inspektor sanitarny. Gdzie brudno, wyczyścimy. Gdzie stan zapalny, ugasimy. Gdzie zarazki, zniszczymy. Sam nie wierzyłem własnym oczom, kiedy otworzyłem świeży numer Journal of Ethnopharmacology z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Naukowcy wreszcie dobrali się do molekularnej analizy jałowca i wyniki są, delikatnie mówiąc, imponujące. Okazuje się, że ekstrakt z tych jagód potrafi niszczyć tak zwane biofilmy bakteryjne. Wiecie, dlaczego przewlekłe zapalenie pęcherza czy nerek jest tak trudne do wyleczenia? Bakterie są sprytne, budują sobie domki ze śluzu, do których antybiotyki po prostu nie docierają.
A olejki jałowca rozpuszczają ten śluz, jak gorąca woda rozpuszcza tłuszcz na patelni, pozostawiając drobnoustroje bezbronnymi. Inne badanie, opublikowane w czasopiśmie Plants w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, potwierdziło, że diuretyczny efekt jałowca jest o trzydzieści procent łagodniejszy, ale dłuższy niż w przypadku leków syntetycznych, przy czym nie powoduje gwałtownego spadku potasu we krwi. Oznacza to, że nauka dziś, w dwudziestym pierwszym wieku, potwierdza to, co zielarze wiedzieli pięćset lat temu. Ta jagoda to unikalne narzędzie, które czyści, leczy i dezynfekuje jednocześnie. A propos, oto co mnie szczególnie zdumiało w tych raportach. Jałowiec nie tylko wypłukuje mocz, zmienia jego skład chemiczny, czyniąc środowisko niekorzystnym dla tworzenia się kamieni. Ale jak to wszystko zastosować w praktyce zwykłemu człowiekowi, żeby uzyskać korzyści, a nie bilet na oddział nefrologiczny? Zaraz opowiem, bo tu obowiązują pewne twarde zasady gry. Wyobraźcie sobie starą rurę wodociągową w kuchni, która zatkała się tłuszczem, resztkami jedzenia i kamieniem. Woda niby spływa, ale powoli, z bulgotaniem, a z odpływu ciągle wydobywa się nieprzyjemny zapach. Możecie wlewać tam kreta każdego dnia, ale osad i tak zostanie na ściankach. Mniej więcej tak wyglądają nasze kanaliki nerkowe po sześćdziesiątce. Jałowiec w tym systemie działa nie jak chemia, która zżera rurę, ale jak potężna pompa hydrauliczna, która podaje wodę pod wysokim ciśnieniem. Olejki eteryczne podrażniają tkankę nerkową, w dobrym tego słowa znaczeniu. Zmuszają naczynia nerek do rozszerzenia się, przepływ krwi wzrasta wielokrotnie i zaczyna się tak zwana forsowna filtracja. Wyobraźcie sobie, że odkręciliście kran na pełną moc. Strumień zrywa ze ścianek przyklejony brud, wypłukuje piasek, który latami leżał w zakamarkach miedniczek nerkowych i wynosi to wszystko na zewnątrz. Kłębuszki nerkowe, te mikroskopijne filtry, zaczynają pracować jak nowe, przepuszczając przez siebie litry płynu i oczyszczając go do krystalicznej czystości. Właśnie dlatego w pierwszych dniach przyjmowania mocz może stać się mętny, ciemny, o nieprzyjemnym zapachu. Nie panikujcie. To nie choroba, to to bagno, które wreszcie zaczęło wypływać z waszych rur. Cieszcie się, że ten brud jest teraz w toalecie, a nie w waszej krwi. A teraz trzymajcie się, bo opowiem historię, która obrazowo pokazuje, co dzieje się z człowiekiem, gdy ten drenaż zaczyna działać pełną parą. I to nie jest sucha teoria, a żywy przykład tego, jak zmienia się jakość życia, gdy z ciała uchodzi nadmiar wody. Ale stop! Zanim zainspirowani moim opowiadaniem pobiegniecie do lasu ogołacać krzaki lub wykupywać wszystkie paczki w aptece, muszę was gwałtownie zatrzymać. W tej chwili, jako lekarz, stawiam przed wami ogromny znak stop. Jałowiec to nie jagody, które można jeść wiadrami. To potężny środek drażniący miąższ nerkowy. Jeśli przesadzicie z dawką, zamiast oczyszczenia otrzymacie ostre zapalenie nerek, krew w moczu i wezwanie pogotowia. Granica między lekarstwem a trucizną jest tu cieńsza niż włos. Mówię poważnie.
Olejki eteryczne w dużym stężeniu mogą wywołać tak silny stan zapalny, że nerki po prostu staną. Dlatego zapamiętajcie jak mantrę. Jeśli teraz macie ostre odmiedniczkowe zapalenie nerek, kłębuszkowe zapalenie nerek lub jakikolwiek stan zapalny nerek w ostrej fazie, do jałowca nawet się nie zbliżajcie. Kobiety w ciąży. Kategoryczne tabu. Powoduje skurcze macicy, to ryzyko poronienia. Osoby z wrzodami w okresie zaostrzenia również omijajcie z daleka. Nie gramy tu w ruletkę, tylko zajmujemy się zdrowiem. Jałowiec nadaje się tylko dla zimnych, leniwych nerek, dla stanów przewlekłych, gdy nie ma gorączki i ostrego bólu. To stymulant, a biczowanie zajeżdżonego konia, czyli chorej nerki, to przestępstwo. A teraz najlepsze, jak przejść po tej brzytwie i uzyskać tylko korzyści? Istnieje genialna, sprawdzona przez wieki metoda niemieckiego pastora Sebastiana Kneippa, która wyklucza przedawkowanie i stopniowo przyzwyczaja organizm do lekarstwa. Nazywa się górka i to właśnie ją testowałem na sobie. Zapisujcie, bo w internecie krąży masa szkodliwych porad, a ten schemat to złoty standard naturopatii. A więc istota metody Kneippa jest prosta, jak wszystko co genialne, ale wymaga dyscypliny. Pierwszego dnia bierzecie dokładnie jedną jagodę. Rozgryzacie ją powoli, dokładnie, aż do uzyskania papki. Połykacie ślinę, a potem wypluwacie skórkę. Można też połknąć, ale ja polecam wypluwać. Nie ma w niej korzyści, tylko niepotrzebna szorstkość dla żołądka. Drugiego dnia dwie jagody, trzeciego trzy. I tak idziemy w górę, dodając po jednej jagodzie każdego dnia, aż dojdziemy do piętnastu sztuk. To szczyt, wierzchołek naszej górki. Piętnastego dnia zatrzymujecie się, wydychacie i zaczynacie schodzić. Czternaście, trzynaście, dwanaście. I tak do jednej. Cały kurs trwa dokładnie miesiąc. Dlaczego właśnie tak? Bo nerki trzeba rozgrzewać stopniowo jak silnik zimą. Jeśli od razu podamy dawkę uderzeniową, mogą się zagotować. A tak łagodnie, krok po kroku, rozpędzamy metabolizm. Smak jagód jest specyficzny. Na początku wydaje się ostry, iglasty, ale do piątego dnia zaczniecie wyczuwać w nim przyjemną słodycz. Główna zasada – robić to na pusty żołądek, piętnaście dwadzieścia minut przed jedzeniem. I tu zaczyna się prawdziwa magia. Prowadziłem dziennik, żeby nie umknęły mi szczegóły i oto co tam zapisałem. Pierwszy tydzień to czas wielkiego potopu. Przygotujcie się, że toaleta stanie się waszym najpopularniejszym celem. Będziecie tam biegać często, a objętość wydalanego płynu was zaskoczy. Skąd we mnie tyle? Znikają obrzęki z twarzy, worki pod oczami, pierścionki zaczynają luźno kręcić się na palcach. W drugim tygodniu, kiedy zbliżamy się do dziesięciu dwunastu jagód, zaczyna się oczyszczanie skóry. U mnie na przykład nagle wyskoczyło kilka pryszczy na plecach, jak u nastolatka. To toksyny zaczęły wychodzić, ale dosłownie po kilku dniach skóra stała się czysta, jędrna, zniknął ziemisty odcień twarzy. Cień.
Ale trzeci tydzień, kiedy już schodzimy w dół, przyniósł najprzyjemniejsze odkrycie. Pojawiła się niesamowita lekkość w stawach. Kolana przestały trzeszczeć przy przysiadach, plecy stały się bardziej elastyczne. Uczucie, jakby ktoś nasmarował olejem wszystkie zawiasy w moim ciele. To jałowiec zaczął wypłukiwać sole kwasu moczowego. A propos, właśnie na tym etapie przypomniałem sobie jedną moją pacjentkę. Kobieta sześćdziesiąt cztery lata, nauczycielka, całe życie na nogach. Przyszła do mnie ze skargą, że od dziesięciu lat nie może założyć ulubionych eleganckich butów. Wieczorem nogi zamieniały się w kłody. Zrobiliśmy z nią ten kurs górki zeszłej wiosny. I wiecie, co mi powiedziała po miesiącu? Panie doktorze, po raz pierwszy od tych lat zobaczyłam swoje kostki. Myślałam, że mam tam grubą kość, a okazało się, że to po prostu woda. Promieniała. Kupiła sobie nowe sandały i fruwała po gabinecie. Właśnie dla takich chwil, szczerze mówiąc, warto pracować. Żaden furosemid nie dałby jej tak trwałego, czystego rezultatu bez skutków ubocznych, jeśli robi się wszystko z głową. A wiecie, że siedemdziesiąt osiem procent moich pacjentów z chorymi stawami nawet nie podejrzewa, że leczyć trzeba nie kolana, a nerki? Miałem taki przypadek. Przyszedł mężczyzna, krzepki taki, miłośnik mięsa i piwa. Skarżył się na dziki ból w dużych palcach u nóg i kolanach. Klasyczna dna moczanowa. Kwas moczowy przekraczał normy. Smarował nogi drogimi maściami, brał leki przeciwbólowe, ale ataki wracały wciąż i wciąż. Wytłumaczyłem mu prostą mechanikę. Pana nerki po prostu nie nadążają z filtrowaniem tego, co pan je. Kwas krystalizuje się i osadza w stawie jak potłuczone szkło. Może się pan smarować kremami, ale dopóki tego szkła pan nie wypłucze, będzie boleć. Zastosowaliśmy u niego kurację jałowcem. I wiecie, co się stało? W drugim tygodniu miał lekkie zaostrzenie. Sole ruszyły. Nawet się przestraszył. Chciał rzucić. Namówiłem go, żeby wytrzymał. Pod koniec miesiąca przyszedł do mnie, zrobił głęboki przysiad i wstał bez grymasu bólu. Magia, mówi. Żadnej magii. Po prostu nerki zaczęły pracować i potłuczone szkło spłynęło do kanalizacji. Ale rozumiem, że żucie jagód przypominających żywiczne groszki to przyjemność nie dla wszystkich. Ktoś ma zapalenie żołądka, ktoś wrażliwe zęby, a ktoś po prostu nie znosi tego iglastego smaku w ustach. Dla was, drodzy moi delikatesi, mówię z sympatią, jest sposób numer dwa. Łagodniejszy, delikatniejszy, ale też działający. To napar z jałowca. Zapisujcie przepis. Uratuje tych, którzy boją się żuć górkę. Bierzemy dwie łyżeczki suszonych jagód. Koniecznie rozgniećcie je łyżką lub w moździerzu, żeby naruszyć osłonkę, inaczej nie oddadzą olejków. Zalewamy szklanką wrzątku. I tu ważny moment. Nie gotujemy. Po prostu zalaliśmy, przykryliśmy i odstawiliśmy na dwie godziny.
Można w termosie, ale nie dłużej, inaczej napar stanie się zbyt gorzki. Odcedziliśmy i pijemy po jednej łyżce stołowej. Nie szklankami, a łyżkami. Trzy, cztery razy dziennie po jedzeniu. Ta metoda łagodniej działa na żołądek, ale świetnie oczyszcza drogi moczowe. Jeśli męczą was częste zapalenia pęcherza, to w ogóle wasze zbawienie. Dwa tygodnie pijemy, dwa tygodnie przerwy. Pamiętam, jak jedna moja pacjentka powiedziała po miesiącu takiego picia herbatki: Panie doktorze, nie tylko obrzęki mi zeszły, nagle przestałam rzucać się na słodycze wieczorami. Jak to jest powiązane? I tu dochodzimy do najbardziej nieoczekiwanego efektu jałowca, o którym mało kto wie, ale który potwierdzają badania z ostatnich lat. Okazuje się, że ta jagoda potrafi dogadać się z naszym cukrem. Sam przyznaję, początkowo podchodziłem do tego sceptycznie, dopóki nie natknąłem się na publikację w Journal of Traditional and Complementary Medicine z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tam czarno na białym opisano, składniki jałowca wpływają na wrażliwość komórek na insulinę. Przywykliśmy myśleć, że wilczy apetyt to brak siły woli, a w rzeczywistości to często po prostu skoki cukru. Zjedliście, cukier wystrzelił, insulina go gwałtownie obniżyła i mózg znowu krzyczy: daj jedzenie. Jałowiec łagodzi te skoki. Działa jak łagodny regulator gospodarki węglowodanowej. Dlatego kiedy moja pacjentka zauważyła, że przestała wieczorami trząść się nad czekoladą, to nie była autosugestia, to biochemia. Kiedy z organizmu uchodzi nadmiar wody i toksyn, a cukier przestaje skakać, metabolizm przyspiesza. Zaczynacie chudnąć nie tylko dzięki pozbyciu się wody, ale i dlatego, że organizm przestaje pracować w awaryjnym trybie gromadzenia. A teraz zajrzyjmy w przyszłość. Nie w kryształową kulę, a w waszą kartę medyczną za pięć do dziesięciu lat, jeśli nic nie zmienicie. Co będzie, jeśli zostawimy wszystko tak, jak jest? Nerki to filtr, który nigdy nie odpoczywa. Jeśli jest zapchany, sole zaczynają odkładać się wszędzie. Najpierw piasek w nerkach, który potem zamieni się w kamienie i zmusi was do wchodzenia na ścianę z bólu, potem zwapnienie naczyń, potem guzki dnawne na palcach. Organizm zamienia się w magazyn odpadów. Ciśnienie będzie rosło, bo naczyniom coraz trudniej przepychać gęstą krew. Będziecie brać tabletki na ciśnienie, na stawy, na głowę, wydając dziesiątki tysięcy złotych, a przyczyna, brudny filtr, pozostanie. Jałowiec to szansa na przeprowadzenie raz na pół roku generalnych porządków i niedopuszczenie do tego scenariusza. To tanie ubezpieczenie od drogiej starości. I oto, co mnie dobiło ostatecznie, kiedy badałem właściwości tej rośliny. Wszyscy boimy się wirusów, bakterii, kupujemy drogie środki antyseptyczne, maseczki. A czy wiecie, że jałowiec ma taką moc bakteriobójczą, o jakiej współczesnej farmacji się nie śniło? W dawnych czasach chirurdzy sterylizowali nici do szycia ran w olejku jałowcowym i ropienie prawie nigdy nie występowało. Badania pokazują, że olejki jałowca zabijają gronkowca złocistego.
Bakterię, która już nauczyła się olewać wiele antybiotyków. Oznacza to, że żując tę jagodę, nie tylko czyścicie nerki, ale przeprowadzacie pełną wewnętrzną dezynfekcję, zabijając patogenną florę w jelitach, w jamie nosowo-gardłowej, w drogach moczowych. Stajecie się sterylni od wewnątrz dla wrogów, ale przy tym zachowujecie swoje komórki przy życiu. Czyż to nie cud natury, który kosztuje grosze? Ale to jeszcze nie wszystko. Obiecałem wam szczerą rozmowę. Jałowiec to siła, ale siła wymaga szacunku. Nie bądźcie fanatykami. Nie pijcie go latami. Zrobiliście miesięczną kurację. Powiedzcie dziękuję i zróbcie przerwę. Słuchajcie swojego ciała. Jeśli zabolał bok, pojawiło się pieczenie. Stop. Zdrowie to równowaga, a nie wyścig. Używajcie darów natury z głową. Dzielcie się tym filmem z tymi, których kochacie, szczególnie z tymi, którzy narzekają na obrzęki. I niech wasze nerki służą wam wiernie do stu lat. Bądźcie zdrowi.